Hej wszystkim, walentynki już za rogiem, już pukają do drzwi. Coraz większy mamy wysyp czerwonych, różowych stylizacji na mediach społecznościowych, więc myślę, że to jest idealny czas, żeby właśnie wspomnieć o kolorze czerwonym, który jest esencją całych walentynek, jest go pełno wszędzie, więc myślę, że to jest fajny pomysł na film właśnie, jak tą czerwień wystylizować, żeby była dopasowana pod nas, żeby leżała idealnie i żeby pasowała do naszego stylu. Niezależnie od tego, czy planujecie spędzić ten czas, ten dzień w domu, czy planujecie wyjście gdzieś ze swoim chłopakiem, narzeczonym, mężem, czy może będziecie spędzać ten wieczór po prostu w domu, albo macie ochotę wyjść na imprezę gdzieś z koleżankami, nieważne jak będziecie go spędzać, myślę, że ten czerwony akcent w tej stylizacji każda z nas pragnie mieć. Zatem jeśli ciekawi Was i interesuje taki temat, zapraszam do oglądania dalej.
Good girl habits only get worse, but all of the things that you wanna do. I'm not really a sucker.
Czerwień to nic innego, słuchajcie, jak kolor miłości, kolor pasji, takiej energii, dodający nam pewność siebie, po prostu sprawia, że czujemy się całkiem inaczej, tak nawet czasami jak nie my, a wystarczy, słuchajcie, tylko wnieść trochę koloru do naszej stylizacji. Więc słuchajcie, psychologią koloru właśnie czerwonego jest ta pewność siebie, taka odwaga, takie twarde stąpanie po ziemi. Dlatego właśnie noszenie koloru czerwonego w walentynki to nie tylko romantyczny wybór, ale sposób też na wyróżnienie się i dodanie sobie odwagi w ten dzień. Ale też tutaj warto wspomnieć o tym, że też chodzi o trendy, że skoro każdy gdzieś tam pokazuje, że tę czerwoną sukienkę ubrał na Instagramie czy coś, to my też chcemy, albo jakieś czerwone akcesoria, dodatki. Więc to też jest kierowane bardziej takim pragnieniem, że skoro ktoś, to ja też. Ale mimo wszystko i tak uważam, że ten kolor czerwony warto mieć w swojej szafie i wcale w ten dzień nie musimy się obkupywać, tylko skorzystać z tego, co już rzeczywiście mamy. Słuchajcie, kolor czerwony w historii mody zawsze, zawsze był symboliką luksusu. Od królewskich szat w czasie średniowieczu, Po wykończenie też w średniowieczu, bo zauważmy, że nawet w tych filmach takich kostiumowych ta czerwień burgund jest i towarzyszy tam dalej, po współczesne czerwone dywany. Marki takie jak Valentino, Dior czy też Alexander McQueen regularnie wykorzystują czerwień w swoich kolekcjach. Myślę, że przykład Valentino jest tutaj bardzo dosadny, bo oni rzeczywiście na tym czerwonym kolorze czasem bazują. Nawet mieli, nie wiem, czy to było rok temu, czy 2 lata temu, pokaz mody właśnie całkowicie poświęcony czerwieni, czyli był czerwona przestrzeń dookoła, ten wybieg był cały czerwony, kostiumy były, stroje były czerwone, więc jak widzicie, kolor czerwony jest i on jest właśnie takim, powiedzmy, wyróżnikiem luksusu. A my jak nosimy tą czerwień w 2025 roku? Kolory, słuchajcie, w tym roku to głębokie, nasycone czerwienie, czyli karmazyn, burgund, ale też koralowe i ceglane odcienie. Czerwony kolor nosimy też, słuchajcie, w total lookach, czyli wiecie, monochromatycznych stylizacjach, które są bardzo na topie i które od jakiegoś czasu bardzo królują na ulicach, czyli wszystko jest w tym, cała stylizacja jest w tym samym kolorze i to też jest takie odważne posunięcie, jeśli mówimy tutaj o kolorze czerwonym. Myślę, że nie każdego stać, chodzi mi o odwagę, by wyjść tak na ulicę. Ja powiem Wam sama, że ja nie wiem, czy sama bym tak wyszła, ale fajnym rozwiązaniem dla takich <laughs> dziewczyn właśnie jak my jesteśmy są akcesoria, którymi możemy sprawić, że ta stylizacja będzie wyglądała jeszcze bardziej walentynkowo niżeli cały red total look. Z czym też warto łączyć czerwień? No to czerwień po prostu warto łączyć z basicami, które mamy już w swojej szafie, czyli czernie, biele, beże. Fajnym połączeniem też kolorystycznym jest czerwień z różem. Mi on bardzo przypada do gustu, bardzo mi się podoba. Chociaż dawniej mówiło się, że nie łączy się tych kolorów w ogóle ze sobą, to teraz jak widzę właśnie takie połączenia kolorystyczne gdzieś na ulicy, czy na Pinterestie, czy na Instagramie, no to mega jakoś tak wpada w moją estetykę kolorystyczną. Też fajnie się łączy z Kolorem fioletowym. Fiolet z czerwienią naprawdę robi robotę i tylko też już jest takim mocnym akcentem i też oznacza właśnie, że według mnie taką pewność siebie i odwagę. Czerwień w 2025 roku nosimy w taki sposób, na jaki mamy ochotę, po prostu. Ja tutaj Wam tylko podpowiadam, co z czym można łączyć i co z czym może fajnie wyglądać, ale decyzja należy do Was, bo to jak wiecie, ma Wam pasować, nikomu więcej. Chociaż warto tutaj wspomnieć, że w sumie te walentynki, jeśli ma się partnera, to fajnie się ubrać w ten dzień dla niego, niżeli dla siebie, chociaż jedno drugiego nie wyklucza, bo to jest jakiś taki fajny dzień właśnie, gdzie celebrujemy miłość i to, że kogoś kochamy, więc zróbmy coś dla tej osoby, którą kochamy, czyli ubierzmy się tak, jak ona na przykład lubi. Więc o tym też warto pamiętać, bo to jest jednak ten dzień dla niego i cieszymy się, że mamy tą osobę. Więc tak, warto mieć to z tyłu głowy. Stylizacje na walentynki, słuchajcie, mogą być casualowe, mogą być eleganckie, mogą być takie piżamowe, czyli domowe totalnie, a mogą też być takie sexy, czyli po prostu ładna bielizna. Ja jak myślę o stylizacji walentynkowej, to myślę o czerwonej, takiej dopasowanej sukience, drapowanej mini bądź maxi, która jest opinająca, która jest, wiecie, w takim zamyśle seksownym, ale która jest też klasykiem, podkreślającym nasze kształty, jeśli je oczywiście lubimy, bo jeśli ich nie lubimy, to sukienek czerwonych na rynku jest masa, mogą to być bardziej workowate, mogą to być bardziej dopasowane tutaj, a tu po prostu puszczone, mogą być tu dopasowane, a tu luźne, więc to już, prawda, zależy od naszej figury. Jeśli chodzi o biżuterię w takiej stylizacji, to ja po prostu poszłabym w złoto, które jak zawsze wiemy się sprawdza, zwłaszcza w kolorze czerwonym, ale jeśli właśnie w kolorze złotym, ale jeśli chcemy postawić trochę nowoczesności, to można oczywiście pójść też w srebro. Szpilki, słuchajcie. Szpilki to jest według mnie obowiązek tego dnia, tym bardziej <laughs> jeśli gdzieś wychodzimy, ponieważ no, one robią z nas takie, wiecie, sexy bitches. I więc warto tutaj postawić na przykład na klasykę też, czyli po prostu czarne szpilki, beżowe szpilki w jakimś takim właśnie neutralnym kolorze, a jeśli czujemy się bardziej jakoś tam w tym flow czerwieni, no to czerwone szpilki, dlaczego by nie? A taką casualową stylizacją, która mi się kojarzy z walentynkami, to jest marynarka, która może być po prostu marynarką większą od nas dużo i tworzyć po prostu sukienkę. Do tego możemy ubrać zwykłe czarne rajstopy, tutaj spiąć paskiem, żeby nam tą talię zaznaczyło. Pod spodem możemy mieć coś przeźroczystego, jakieś koronkowe body, albo bluzka albo po prostu zwykły golf i tak ta stylizacja jest sexy, bo odsłania nam nogi, prawda? Więc do tego obcasy i też to jest fajny pomysł na taką casualową stylizację, ale też taką casualową stylizacją jest, słuchajcie, czerwona marynarka plus zwykłe dżinsy. Po prostu. To jest takie, wiecie, niezobowiązujące wyjście, niby gdzieś tam mamy ten akcent kolorystyczny w postaci marynarki, ale przełamujemy tą elegancję marynarki właśnie zwykłymi, ulubionymi dżinsami, które super podkreślają nam tyłek i w których czujemy się sexy bomba i myślę, że to jest wystarczająco. Więc wiecie, no ja jakby mogłabym tu wymieniać masę tych propozycji stylizacyjnej. Tutaj będę Wam podsyłała zdjęcia z Pinteresta, bo tam to dla mnie to jest kopalnia inspiracji i powiem Wam szczerze, że bardzo dużo moich stylizacji wychodzi właśnie stamtąd. Ja sobie je zapisuję, patrzę, co mam i tak stylizuję, bo naprawdę no tam można tylko czerpać z tego i mega to jest fajne, dlatego ja przeglądając dla siebie też pomyślałam o tym, że właśnie sobie zrobimy taki film razem, żeby Was też zainspirować tymi stylizacjami z Pinteresta. Mam nadzieję, że mi się udało. Mam nadzieję, że w takiej pigułeczce dosłownie porozmawialiśmy sobie o tym kolorze czerwonym, bo tak naprawdę to jest taka studnia bez dna i można tutaj mówić i mówić i mówić i można stylizacji wymyślać multum, ale to chyba nie o to chodzi. Bardziej bym Wam polecała po prostu cieszyć się tym dniem i celebrować go z kim chcemy, bo to jest jednak ważne. Ogólnie to też jest fajne, żeby nie celebrować miłości tylko walentynki, tylko przez cały rok i po prostu być dla siebie miłym, życzliwym, ukochanym i po prostu żyć razem w takich wspaniałych relacjach, a nie udawać w ten jeden dzień, że wszystko jest okej, a na drugi dzień już jest nie. Więc po prostu celebrujcie tą miłość każdego dnia, a nie tylko w dni do tego przeznaczone. A jakie są Wasze ulubione takie czerwone stylizacje walentynkowe? Albo właśnie w ogóle nie myślicie o czerwieni, myśląc o walentynkach, tylko o klasycznej czerni, czy nawet różu, bo róż też oczywiście można stylizować walentynki.
Jestem ciekawa waszych przemyśleń na ten temat. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, no to powiem to co zawsze. Nie zapomnij polajkować bądź zasubskrybować kanału, jeśli chcesz być na bieżąco z filmami. Staram się je dodawać 2 razy w tygodniowo staram się, <laughs> powtarzam, bo jeden na pewno jest, a te dwa to już jest, zależy od czasu. A mi nie pozostaje nic innego, jak się z Wami pożegnać, podziękować, że tutaj jesteście i życzyć pięknego dnia. Trzymajcie się cieplutko, pa!